No witajcie, witajcie. Po świętach by się mogło wydawać, bo we wtorek. Już dzisiaj zaczynamy normalne vlogowanie. Tak, i taka sytuacja, taka pogoda. No, mamy śnieg, w nocy spadło troszkę śniegu. Nie wiem, jaka jest temperatura, bo wstałam niedawno. Jest wcześnie, bo jest pół do siódmej. Ale zobaczcie, co się dzieje z moimi kwiatuszkami. Moje biedne te bratusie wszystkie zwiesiły łebki. No i mam nadzieję, że one się podniosą później. Z biegiem dnia, że one wstaną. No. Wczoraj w nocy to tak mocno sypał, walił wręcz ten śnieg. No i teraz tak wygląda. Ale ptaki i tak śpiewają. No, także witam Was serdecznie w nowym tygodniu. Już właściwie drugiego dnia tego tygodnia, no. Ale już takiego pierwszego normalnego, vlogowego dnia. Tak, ja sobie idę teraz zrobić kawkę. Szpaczek mi przyleciał do karmika, ale już poleciał. Oj. Ale to taki nietypowy gość, bo jeszcze szpaczka nie miałam. A któryś z ptaków mi wyrzucił na balkonie na dół tą tackę i wszystkie ziarenka są na balkonie, na dole. No ale teraz mam nie będę już wychodziła pokazać drugi raz. Musicie mi uwierzyć na słowo. <laughs> No i mamy taki zimowy pejzaż za oknem. Ale ciekawe na jak długo. Pewnie niedługo. Muszę, tu mi się firanka przyczesnęła. Już się wydawała taka wiosna, nie? Dopiero było prawie, no było ponad 20 chyba stopni. A teraz co? Teraz musi być przymrozek, skoro śnieg się utrzymuje, a mąż skrobał szybę.
W samochodzie. No. Tak przez chwilę to jeszcze może być, tylko byle to nie zaszkodziło tym roślinom. Chociaż mi się wydaje, że tym roślinom to tak nie zaszkodzi, bo to przecież często się zdarza w kwietniu, że śnieg na chwilkę spadnie, nie? No, dobra. Jesteśmy na spacerku i szukamy wiosny. I mamy tu forsycję, a na dole takie kwiatuszki. Tu fioletowe, a tam dalej niebieskie będą. A tam są niebieskie. I tych niebieskich jest tu dużo więcej. O, cały tutaj trawniczek jest w niebieskich kwiatuszkach. Tak. I jesteśmy w lesie. I dalej szukamy oznak wiosny. No i znaleźliśmy już takie listki. Dosyć już rozwinięte. A gdzieniegdzie są już też takie już większe takie pąki, tylko czekają, aż się ciepło zrobi i wiosna wybuchnie. A niektóre drzewa to jeszcze mają uśpione. I jest tak szaro, ponuro, tylko takie co kawałek to takie fajne zielone są. No. A ja teraz tu jestem z brodą. Muszę patrzeć, żeby nie wpaść do jakiejś dziury. Jest strasznie zimno, jest chyba z 2 stopnie tylko. Także tak tylko trochę się przejdziemy. No ja bym miała ochotę więcej pochodzić, ale Wiki już nie chce.
Bo ja chciała wcześniej.
No a ja wcześniej filmik przesyłałam.
A teraz już mi się nie chce. Teraz to ja jestem głodna.
No. No i tak, tylko troszeczkę przejdziemy i będziemy szły z powrotem. No. Słoneczko świeci, na szczęście co chwilę. Chmury są takie nieładne, ale co chwilę słońce wychodzi i jest tak, chyba tak jak w całej Polsce. Już śniegu już nie ma, już to stopniało. No. Gdzie? No, nie widzę na razie.
Dopiero tak ładnie świeciło i oświetlało te kwiatuszki takie małe. Takie ładne. Teraz są pozamykane, to nie wiadomo, jaki to kwiatek jest. Może wiecie, co to za kwiatuszek tak w lesie rośnie? No, moje bratki na balkonie się troszkę podniosły. Już wychodzimy z lasu. Mamy stokrotki. No witajcie, witajcie w świąteczny wtorek. No, wieczorem przychodzę się z wami przywitać. Właściwie to się witałam już z tej strony, jak byliśmy w lesie na spacerze. No, ale czytałam tam, że jak nie ma z kuchni, to się nie liczy, no to wiecie, no to pogadanka z kuchni musi być, nie? No. Tak, w tamtym vlogu wczoraj, w tym, który dzisiaj Wam udostępniłam, w sumie no to on miał być złączony teraz z tą pogadanką i dopiero na następny dzień miał być, ale sobie stwierdziłam, że jednak troszkę tam było tego materiału, a miałyśmy z Wiki iść na taki dłuższy spacer w takie jedno miejsce, którego jeszcze Wam nie pokazywałam, więc stwierdziłam, że może być potem za dużo tego materiału. No i tak sobie pomyślałam, a to Wam puszczę dzisiaj jeden filmik, tylko że bez zakończenia taki. No, a potem się okazało, że poszliśmy na krótki spacer, no bo mi się ten filmik tak długo przesyłał i przesyłał, że w sumie wyszłyśmy późno z domu i potem się już Wiki nie chciało, bo się w połowie drogi głodno zrobiło. No i wracałyśmy do domu. No. Święta przeżyłyśmy fajnie. Nie wiem jak wy, ale z tego co pisaliście, to przeważnie fajnie było. Fajnie przeżyliście w spokoju i tak dalej. Święta my też przeżyliśmy spokojnie. Wczoraj mieliśmy gości, dwóch, ale zawsze to goście. Także nie pokazywałam, nic nie filmowałam, dlatego że no, to było takie prywatne spotkanie i nie wiem, czy by sobie życzyli, żeby ich pokazywać. W każdym razie, no to Wam tylko pokazałam rano, a potem już nic nie pokazywałam.
Tylko powitanie. No. I tak. Mam nadzieję, że Wam się podobał wczorajszy filmik. Z tego jak tak widzę, no to chyba jednak tak, bo jest dużo wyświetleń. No a dzisiaj taki nudny, powiem Wam, dzień. Taki przejedzony troszeczkę, bo mimo wszystko jednak troszkę tych konkretów sobie jem. No i tak sobie pomyślałam, że teraz to tylko już barszczyku się napiję, bo jest już tu taka godzina jak zwykle, ale barszczyku się jeszcze napiję, niech to się porządnie trawi. Dzisiaj wstałam naprawdę wcześnie, w pół do siódmej, co mi się rzadko zdarza, ale ostatnio tak właśnie od Wielkiego Czwartku, nie wiem czy Wam mówiłam, tak wstawałam wcześnie. No i zadowolona z tego jestem i mam nadzieję, że tak mi się będzie udawało wstawać, bo ten dzień jest dłuższy. Z tym, że rano nie chciałam jeszcze Wiki budzić i potem mi się przysnęło w fotelu na chwilę. Ale wiecie, bo to dlatego, że nie miałam jakiegoś konkretnego celu. Nie wiem, czym się nagrywa. Nagrywa się, bo mi tam jakaś wiadomość przyszła i teraz nie wiedziałam. Nie było dzisiaj jakiegoś konkretnego celu, bo w poprzednich dniach to były jakieś cele, coś trzeba było robić, żeby zdążyć z robotą, żeby było upieczone, usmażone i tak dalej. No a teraz, wiecie, po świętach wszystko jest, nawet obiadu dzisiaj nie trzeba było robić, bo jeszcze była galareta. No już na jutro to galarety nie starczy, ale jeszcze jest szałot, jeszcze są kiełbaski, jajek jest masa. No z tych jajek to zrobimy pastę jutro rano, żeby jednak to zjeść, żeby mi się nie zmarnowało, bo to też za długo tak pomalowane, nie za bardzo, żeby mi leżały, więc zrobimy jutro, oskubiemy wszystkie z Wiki i zrobimy sobie taką pastę na chleb ze szczypiorkiem i z rzeżuchą, także to powinno być smaczne. Może tam troszeczkę chrzanu jeszcze dam, no zobaczymy, co tam sobie w to wkomponujemy. Tak, żeby się jednak nie zmarnowały jajka, no bo ładnie to może wygląda w misce, no ale potem jak zacznie coś śmierdzieć, to nie będzie fajnie, nie? Albo jak tam jakaś mucha przyleci i tam coś złoży jaja, to też nie będzie fajnie, więc lepiej to zjeść. Ciasta tym razem już nie mam tak dużo, został mi tylko duży sernik, niecały. Mam nadzieję, że mąż go zje, upora się z nim i Wiki. No sernik, za sernikiem ja też jestem, ale jak na przykład teraz myślę o serniku, to już nie. Ja sobie tak codziennie troszeczkę tego sernika zjem. Nie miałam tyle erytrolu, żeby sobie tam dać ten erytrol, bo to już by był całkiem dla mnie dobry sernik. No jest na cukrze, no trudno. No ale troszkę się poje. Mazurki są prawie zjedzone. Jeszcze babka została.
No ale mam nadzieję, że to zjedzą. Nie jest tego tak dużo jak w zeszłych latach. W zeszłych latach dużo, dużo więcej zostawało, a jeszcze i Marek i Darek tu byli. I na święta przychodziła Dorota. No a teraz nie mogli przyjść. Są na kwarantannie znowu. Także taka sytuacja, że wiedziałam, że będzie nas mniej, mniej upiekłam, no i mniej zostało. Także mam nadzieję, że w tym tygodniu się z tym uporamy i nic się nie zmarnuje. Bo wiecie, to jest to, że nie umiem całkiem mało gotować. I tak się już postarałam, że upiekłam tego dużo, dużo mniej. No. No ale sernika musiało być więcej, bo jak wiedziałam, że będą goście, no to trudno, żeby tak wyliczone mieć i potem nagle by brakło, nie? To tak nie fajnie. No. Mamy jeszcze pasztet, szynki, no bo wiadomo, że w trójkę się tego nie zje tyle. Jak jest wszystkiego po trochu, to się tego nie zje tak. To tylko oczy jedzą, a tak to nie. Jutro się wybieramy z Wiki jeszcze na spacer, właśnie na ten dłuższy, tak jak dzisiaj chciałyśmy. To jak nam się uda tam pójść, to Wam to nagramy, bo to jest w innej części lasu. W tej części lasu jeszcze z kamerką nie byłam. Też tam jest tak malowniczo, tylko że tam jest lepiej i ładniej, jak już jest zielono. Albo jesienią. To ładne są widoczki, bo tam jest stawik taki nie za duży i w ogóle. No ale zobaczymy. Może to jutro też będzie ładnie wyglądało. Fajnie by było, jakby już troszeczkę więcej zielonego było, no ale na razie nie ma. No. Także jutro jeszcze sobie pójdziemy na spacer. Jutro jeszcze będzie tam co do jedzenia. Też jeszcze nie będę musiała chyba ziemniaków robić i obiadu. Ale jak będziemy wracać, to już będę chciała jakieś mięsko kupić, żeby było na następne dni. No. Obiad wczoraj miałam zrobić kluski i kaczkę i kapustę. W sumie zaprzestaliśmy na tej kaczce. To znaczy się na filetach z kaczki, bo miałam, jak kiedyś Wam pokazywałam, że kupiłam dwie kaczki. Dwie? Chyba dwie, no. Dwie kaczki i robiłam osobno filety, te nóżki i porcje rosołowe. No i właśnie miałam taką, tak zamrożone, że były te filety. To wczoraj te filety zrobiłam, ale zjedliśmy to z tą sałatą. Jeszcze nam trochę zostało, taka miseczka w lodówce, to będzie na jutro. No. A te nóżki tam jeszcze są, ale tak sobie pomyślałam, że może te nóżki zrobię na niedzielę z kaczki. Znowu coś innego, nie? No. A jakbyśmy tam dostali jakieś coś wieprzowe albo udka z kurczaka, no to jak będziemy wracali, to kupimy. To już nie trzeba takich zakupów wielkich robić, no bo Coś mi tu migało. No bo praktycznie wszystko jest do chleba, jajka, to wszystko jest w domu, także nareszcie nie trzeba robić zakupów. Nie wiem jak tam z chlebem, ale chleb chyba też jeszcze jest. Mój chleb jeszcze mi został. Także nie ma strachu. Jest co jeść. <laughs> No. I tak, dzisiaj też sobie chciałam poglądać moje vlogerki, które oglądam rano, ale nie było ich filmów. I też między innymi dlatego zdecydowałam się mój filmik jednak dzisiaj puścić, bo potem się okazało, że kilka vlogerek po południu też dodało filmiki. Pooglądałam sobie już, nawet komentowałam, bo ja lubię pokomentować, choćby tylko tam jakieś pozdrowienia, ale to wiem, że przynajmniej się w ten sposób im też, wiecie, żeby miały, przyczyniam się do tego, że też im się tam rozrasta ten kanał. No to też już połapkowałam, pokomentowałam po południu, no ale stwierdziłam właśnie, że wezmę ten filmik, zrobię, złożę, bo miałam, tak jak wcześniej mówiłam, dużo tego już, mi się tak wydawało, że jest tego dużo. No i złożyłam bez zakończenia, tylko że to wszystko było fajnie, tylko teraz jak mi wchodzą reklamy, to bardzo długo trwa sprawdzanie pod względem treści. I to trwa nawet parę godzin u mnie. No, ale ja nie wiedziałam, czy ja to tak mogę bez tego wpuścić, czy nie. Już teraz mniej więcej mam takie małe pojęcie, co mogę z tym robić, że to mogę dodać, a to się potem sprawdza w trakcie. No, ale tak czekałam i czekałam i czekałam tyle czasu. No i nie szłyśmy tak na ten spacer, nie? A potem to już było tak trochę późno. No. U nas dzisiaj jest zimno. Rano, jak widzieliście, był śnieg. Dużo śniegu. Jak na kwiecień, na tą porę, no to trochę było tego śniegu. Bo w nocy taki mocno, takie grube te leciały. Grube śnieżynki takie. I gęsto w pewnym momencie. I już to stopniało, ale teraz widzę znowu po samochodach, że znowu są przykryte warstwą śniegu. No i ktoś mi mówił, że w nocy znowu ma sypać śnieg. Także chyba do soboty tak będzie. Tyle, że następne noce chyba już nie będą mroźne. No. Ale i tak mało stopni. W sobotę ma być cieplej, niedziela, potem znowu taki, z tego co wiem, jak się nic nie zmieni, to do końca kwietnia ma być taka sobie pogoda. I jak ja mam na tej działce tam coś robić? Będę się musiała jakoś zmobilizować, może będzie 8-9 stopni, no bo jak 2 stopnie, no to wiecie, a u nas dzisiaj było 2 stopnie w ciągu dnia. No, na plusie, bo rano to było jednak na minusie.
A będę musiała tam iść, może w sobotę pójdziemy i tam coś, te bambusy może zetniemy, bo jak się bambusy zetnie, to wtedy już troszeczkę lepiej będzie ta działka wyglądała, bo wtedy idzie ją posprzątać z tych liści. No i się już nie będą nowe sypały, nie? A tak, ja zbierałam te liście, wygrabiłam, a teraz wygląda tak samo jak wcześniej, jakbym wcale tego nie robiła. No i może tam coś już będzie szło porobić. To, co się da, to po prostu będę robiła, no. Ale to dopiero w sobotę, bo wcześniej ma być chłodno, w piątek będę zajęta, nie będę mogła iść na działkę, no i to tak ten czas leci. Się ani nie obejrzymy, a będzie początek maja i znowu będzie długi weekend, jak to mówią. No u mnie to w długi weekend to jest podwójne święto, bo u nas wtedy są urodziny mojego męża i mojej kropeczki. <laughs> No, także się ani nie obrócimy, a już będzie początek maja. I to bym chciała jednak coś na tej działce porobić, wiecie, żeby tak jakoś przygotowane były jakieś cebule już, żeby sobie tam rosły, były wsadzone do ziemi, no bo kurczę, coś tak długo się to tak przyciąga się tak ten zimowy czas taki, nie? U nas. No ale zobaczymy, nie będziemy narzekać, nie ma co narzekać. Wczoraj się dowiedziałam, wczoraj, przedwczoraj chyba, że większa część mojej rodziny to przechodzi to, o czym nie można głośno mówić na YouTubach. Nie można, dlatego że ja już mam stwierdzone rok temu, jak w tym na miniaturce i tytuł dałam filmiku, to mam ograniczone wyświetlanie, jest żółta kartka. Także teraz, jak będę o tym mówiła, to mogę mówić tak, żeby nie wymieniać niektórych słów, żeby mi znowu nie przyblokowali. No. I chociaż nie wiem, co w tym złego, że się to wymieni, no bo w końcu to jest, ale nie wiem dlaczego to tak to jest. Ja przedtem myślałam, że niektórzy youtuberzy to tylko tak sobie mówią, że nie mogą wymieniać nazwy i tak dalej, ale taka jest prawda. Są potem przyblokowywane, jest wyłączone reklamy i tak dalej na takich filmach. A ja nie chcę mieć wyłączone. Ja przede wszystkim chcę, żeby jak już mówię do Was, Wam nagrywam, to żeby ten film do Was dotarł, nie? No ale się dowiedziałam właśnie, że większa część mojej rodziny to przechodzi właśnie Nawet jeden kuzyn pod tlenem leży. No, także aby się tak wydawało, się by tak mówiło, a no tam ktoś tam ma, ktoś tam ma, ale to daleko. A tutaj nagle się człowiek dowiaduje, że tyle ludzi. No ale miejmy nadzieję, że to już przechodzą, że będzie coraz to lepiej, nie? No i ja mam nadzieję, że ja tego jednak nie będę miała, no ale prędzej czy później to chyba wszyscy to będą mieli, także zobaczymy. No, to by było tyle na ten temat. Nie będę się na ten temat rozgadywać. Co Wam powiem? Jutro zobaczymy, co będziemy nagrywać. Prawdopodobnie jak pójdziemy na ten spacer, to może mi się tam uda coś nagrać. Nie wiem, jaka będzie jutro pogoda, czy będzie słoneczko, czy nie. Bo jakby było słonecznie, to też jest fajnie, nie? Wiadomo. No, że lepiej zdjęcia wychodzą, filmiki i wszystko jest takie fajniejsze. No ale jak będzie, tak będzie, na to już wpływu nie mamy. No a teraz to już będę kończyła, żeby złożyć ten filmik, żeby mi się to z tymi reklamami jak najprędzej zrobiło. <laughs> No, staram się już na koniec nie dawać reklam, bo już wiem, że tam jak można dać, które można gdzie. Znaczy się nie gdzie. Jedne są na początku, na końcu albo w środku. No, także no, większość kanałów jednak mają te reklamy. No to ja też mam, nie? Tak jak było z tą mambą, mam i ja. No. Mam nadzieję, że one nie są zbyt długie, bo tak szczerze powiedziawszy, to ja jeszcze nie oglądałam z reklamami mojego filmu. Nie wiem, jakie długie tam są te bloki te reklamowe, czy to jest jeden filmik, czy to jedna reklama, czy to są dwie, czy więcej naraz. Bo nie wiem, jak długie to są. Wiem, że zrobiłam takie, które można też pomijać. No, żeby za bardzo Was to nie denerwowało. No dobra, będę już kończyła, bo już tak teraz mówię 3 po 3 troszeczkę, a nie chcę sztucznie przedłużać tego filmu. Dzisiaj nawet dużo zdjęć nie będzie na koniec. Wczoraj wszystkie, do wczorajszego filmiku wszystkie dałam. I teraz no jedynie co, to może te kwiatuszki, które dzisiaj szukaliśmy tej wiosny, troszkę jednak je znaleźliśmy w lesie. Nie wiem, czy to były ranniki, bo to wyglądało te liście jak od ranników, ale kwiatki białe były w tym lesie, a mi się wydawało, że te ranniki to są żółte kwiatki. No i nie wiem, jak ktoś zna te kwiatki, to dajcie znać w komentarzu, co to było. Tak się niespodziewanie tam były w tym lesie. Tu na osiedlu też się zdziwiłam, że takie fajne te niebieskie kwiatki były w trawie, także no. A na ogródku na razie teraz już mi nic nie kwitnie. Może za parę dni, jak się cieplej zrobi, to te parę tych żonkilków zakwitnie.
A jak będzie z tulipanami, to naprawdę źle to widzę, bo tam mi się wydaje, że tam większość jest takich pojedynczych liści. Jak są pojedyncze liście, to tylko cebulka rośnie, a kwiatka nie będzie, bo żeby były kwiatki, to od razu musi wychodzić kilka tych liści, a tam przeważnie po jednym. No, także zobaczymy. No może na przyszłe lata będzie lepiej, może uda mi się rozsadzić te z tego cebulkowego przedszkola, co Wam mówiłam, że mi się tam w tym koszu mam tak gęsto, bo one były malutkie te cebulki. To może mi się na przyszłe lata uda to rozsadzić. No jeszcze trochę i bym musiała też wyciągać z piwnicy te dalie, ale jak będą noce takie zimne, to nie będę mogła nad balkonie mieć tych dalii w ziemi. A ja muszę sobie przywieźć donice z ogródka i te dalie do tych donic powkładać, nie? No, chyba to będę, może w tym tygodniu może nie, ale w przyszłym tygodniu to już by trzeba myśleć o tych daliach, żeby je jednak już zacząć pędzić. Pomidory mnie martwią, bo mi się wydaje, że one stoją. Mi się wydaje, że w zeszłych latach już miałam dosyć takie pomidorki, wiecie, już ruszyło. A teraz to mi się wydaje, że one takie żółtawe listki mają. Jutro Wam w ciągu dnia je pokażę, bo teraz przy sztucznym świetle to i tak to wszystko przekłamuje. No i tam są zaczątki tych właściwych listków, ale to tak mi się wydaje, że to tak stanęło. I nie wiem, jak tam u Was pomidorki, czy coś więcej rosną niż moje, czy nie. No, bo na pewno niektórzy z Was siali też pomidorki, co? Ale mi się wydaje, że w tym roku że nic z tego nie będzie, ale zobaczymy. Za to papryka, jak posiałam tak z nasionek ten, to nawet już jeszcze trochę przerośnie te pomidory. To przynajmniej może paprykę będę miała. No. Dobra, to będziemy kończyć. To życzę Wam miłego dnia, miłej środy, wszystkiego dobrego, no i do jutra. Bajo, bajo i papa. Do jutra.